Cześć, cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Dawno nie było aż tylu zapytań o konkretną recenzję, ale najwyraźniej ten arcysmok skupienia mocno Was zainteresował. Zerknijcie, jak to się prezentuje. Dwa wielgachne łby, interesująco podczepiono te skrzydła, są tutaj mniejsze i większe, te mniejsze przy przednich łapach, no to jest niecodzienne rozwiązanie, no i ogólnie widzę tutaj solidne inspiracje tą koncepcją yin-yang. Tak mi się wydaje. Być może niepotrzebnie wypchano tutaj ten spinner, no bo przecież można go dorwać, jeżeli ktoś chce, osobno, a tak smoczysko byłoby nieco tańsze. No właśnie, jeżeli chodzi o technikalia, 869 elementów, cena katalogowa 440 zł bez grosza, ale już teraz na internecie da radę znaleźć za około 330. 8 minifigurek. Niektóre się niestety powtarzają względem kiełogrzmota, no na przykład ten Lloyd, ale pozostali już nie. Cole, mistrzyni żaru Wyldfyre, Kai, Pixal, Drix, Zarkt, bardzo ciekawa postać, no i dragoński wojownik. O, jestem ciekaw, jak to wszystko mi się spodoba. Nie traćmy czasu, otwórzmy. Harmonia, spokój, równowaga, yin-yang, przeciwieństwo chaosu, to się wszystko zgadza. Zerknijcie, jakie to pudło jest długie, aż mi się nie mieści w kadrze. Okej, idę to wszystko pootwierać. Nawet nóż też pasuje do kolorystyki przynajmniej tej części pudła. No i wysypujemy. Sprawdźmy, ile tam faktycznie worów z klockami będzie. Tych zestawów na marzec nie wyszło zbyt dużo, no bo właściwie, chyba się nie mylę, mamy dwa smoki i póki co nic więcej. Okej, zajrzałem, wszystko powyciągane. No i badamy temat. Siódemka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Tak jest. Właśnie tyle mamy worków, czyli trochę ponad 100 elementów na jeden. No i otwórzmy jeszcze tą teczkę. Ho, ho, ho. Fajne, takie powiedziałbym jakby lodowe te skrzydła. No i mamy listek z naklejkami. Trochę cielska, trochę takich powiedzmy elementów zbroi, a może nie, może to też jest <laughs> jakaś taka tkanka, tylko mocno stwardniała. Zobaczymy, słuchajcie. Tak naprawdę dziękuję Wam za to morze komentarzy, które tam mi tłumaczą uniwersum LEGO Ninjago, bo przez to nie oglądając serialu coraz więcej się dowiaduję. Dzisiaj bez speedbuildu, no ale po prostu będziemy dość dokładnie recenzować. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to koniecznie obejrzyjcie taki krótki materiał Legendary Dragon War, no bo to wiele tłumaczy, jak właśnie ten smok chaosu Konfrontuje się ze smokiem harmonii, ze smokiem skupienia. Okej, idę budować. No i tak oto prezentuje się dumny arcysmok skupienia. Jest petarda, to na pewno. Budowałem 1,5 godziny, no i wygląda to bardziej smoczo, bardziej klasycznie niż ten niedawno pokazywany przeze mnie kiełogrzmot. Choć z drugiej strony, no, smok chaosu był chyba zbyt surowo oceniony, no bo on miał być taki zabiedzony, zniechęcony życiem i łańcuchami, w końcu w niewoli od kilku setek lat. Te bestie do siebie pasują, skalowo to się zgadza, choć tak naprawdę na tych przeróżnych animacjach widzieliśmy, że jedna taka bestia to potrafi być większa niż całe miasto turniejowe, <laughs> ale wtedy to wszystko byłoby kosmicznie drogie. Oczywiście są pewne mankamenty, niektórym przeszkadza, kiedy te klocki typu technik są tak mocno widoczne, czy to na łapach, te takie zawiasy kulkowe, czy gdzieś tam przy łączeniu z tułowiem albo na tyle, ale tak naprawdę trochę tych techników widać dlatego, że mamy mechanizm ruchu skrzydeł i to wypada całkiem nieźle, a może nawet na chwilę Wam się pokażę, żeby zaprezentować, jak to wygląda z człowiekiem. No, smok jest znacznie mniejszy od smoczycy źródła ruchu, ale to jest taki rozmiar powiedzmy podobny do tego kryształowego króla. To nie był smok, ale coś w rodzaju ciekawego mecha. No, to chyba najwyższa pora na obracarkę i podanie kilku wymiarów. 52 cm przy pełnej rozpiętości skrzydeł, 35 cm długości, to już w zależności jak podwiniecie ten ogon, no i mniej więcej 28,5 cm wysokości, licząc od pazurów aż po te czarne proporcje. Przyjrzyjmy się temu wszystkiemu z bliska. Nieco przekornie rozpocznijmy omówienie od tych konstrukcji wyspowych. Co my tutaj mamy? Mikrokapliczkę, gdzie możemy odwiesić kolejne pryzmatyczne ostrze. Są ciernie, są łańcuchy, drewniane schodki, no i całkiem ładne zwieńczenie. Tak naprawdę jednak, no mogłoby tego tutaj nie być. Zestaw pewnie byłby tańszy. Jest to taki poziom polibagowy. No i mamy spinner. Sprawdźmy, czy aby na pewno to wszystko tutaj działa. Ty! No fajnie się kręci, jak najbardziej. Kluczowe jest to, co by minifigurkę tam mocno wepchnąć i rzeczywiście można sobie na planszy porywalizować. Takie bąki już żeśmy widzieli. Odsyłam Was do innego materiału, to się właściwie niezbyt mocno różni. Oczywiście ta platforma jest nieco inaczej zbudowana, co by wiecie, podpasować do mistrza albo mistrzyni roju. No właśnie, bo dla mnie to nadal nie jest jasne. To w końcu dziewczyna czy chłopak? Kobieta czy mężczyzna? Internetowe materiały, które do tej pory czytałem, nie są w tej materii zgodne. Kiedy te największe i najpotężniejsze smoki z LEGO Ninjago mają więcej niż jeden łeb, na górze może zrobić się tłoczno. W tym przypadku wszystko jednak pasuje. Duża zasługa tej harmonii, no bo mamy łeb piaskowy po lewej stronie, łeb fioletowy po prawej, no i dużo złotych urozmaicaczy, między innymi rozbudowane rogi. Ależ to fajnie wygląda i nie ogranicza ruchu, bo bylibyśmy w stanie Nawet się tutaj obrócić zarówno tym fioletowym, jak i piaskowym łbem, choć nie wygląda to wtedy zbyt szczęśliwie i trzeba uważać, co by niektóre klocki się nie poodczepiały. A wiecie, jednak te zawiasy wymagają dość dużo siły. Podoba mi się bardziej chyba ten łeb fioletowy. On te rogi ma powiedzmy standardowo ułożone, no ale to wszystko odpowiada naklejkom na proporcjach. Yin-yang, pamiętacie, przeciwieństwa. Jak najbardziej fajnie to wszystko przekminiono. Szkoda tylko, że nie mamy żadnego promienia, wiecie, tutaj z pysków, bo ja pamiętam, ten smok właśnie tak atakował. Dwa promienie stąd, no i jeden wychodzący niejako z piersi. <laughs> Co to może być? Coś w rodzaju reaktora łukowego i teraz będę tej strzałki szukał, a ona nie została wykonana powiedzmy z takich miękkich materiałów, jest to dość niebezpieczne. Tutaj mamy jeszcze podczepione latarenki, bardzo fajnie. No pewnym ograniczeniem tego smoka jest to, że raczej tych łbów nie będziemy w stanie pochylić. No ta dumnie wypięta pierś, ona jednak jest pewnym ograniczeniem, ale tak naprawdę, no góra mi się podoba. Ten patent z pociskiem gdzieś w klatce piersiowej, no nie jest to oczywiste, nie jest to codzienne i tylko można byłoby się zastanowić, czy tutaj na górze wszystko dobrze rozegrano, bo raczej kształt tej fioletowej głowy wypada lepiej, może dlatego, że jest bardziej klasyczny. Moglibyśmy tutaj usadzić minifigurki albo po prostu pozdejmować coś w rodzaju takiej namiastki siodła. Ponownie trzeba uważać, co by nie odczepić zbyt dużo. No i mamy tutaj jakieś takie gniazda niezakryte. Być może można byłoby jeszcze takimi odwróconymi klockami to pozasłaniać, ale wydaje mi się, że i tak te łby wypadają akceptowalnie dobrze. No tak jak mówiłem, smok petarda. Przód, szyję oraz łby mamy dobrze przepatrzone, to przyjrzyjmy się jeszcze grzbietowi, temu luźno chodzącemu ogonowi. Swoją drogą tutaj przydałoby się jakieś pokrętło, co by mieć kontrolę nad zadawaniem ciosu. No i przyjrzyjmy się jeszcze tym nogom. Po boku bardzo ładnie to wszystko obudowano. Podoba mi się, jak podczepiono te pazury. To dzięki temu jest trochę ruchome i wygląda po prostu znośnie, choć niektóre elementy łatwo tutaj w czasie zabawy mogą się odhaczyć. Natomiast wiecie, no nie zapozujemy czym innym niż stopy, bo tutaj na sztywno na tym obszarze to zostało wszystko podczepione. Ale zwróćcie też uwagę, bylibyśmy w stanie w ten sposób całego tego smoka pochylić. Uwaga na te małe skrzydełka, bo wtedy mogą się nieco pogiąć. Świetny pomysł, świetny patent, zresztą podobnie jak zabudowa tutaj na przodzie.
Być może trochę zbyt często wykorzystują te wszystkie tarczowate elementy, bo to wtedy wygląda bardziej robotycznie niż naturalnie, ale niech już tam będzie. No generalnie to mi się podoba. Ten patent z dwoma kolorami świetnie to obmyślano, ale powoli się już powtarzam. Pokażę Wam jeszcze z tej perspektywy, jak pomachać tymi skrzydłami. Swoją drogą fajnie to wszystko zaprojektowano. Ponownie, tutaj koncepcja jest silną stroną tego zestawu. No i w ten sposób odpalamy pocisk. Chyba wiecie już wszystko. Przejdźmy do minifigurek. Być może jeszcze jakiś pazur tutaj z tyłu warto byłoby podhaczyć, ale to już czepialstwo. No smok, smok petarda. <laughs> Mówię to po raz trzeci. Wow, teraz tak sobie uświadomiłem, że 8 postaci w takim zestawie to naprawdę niezły wynik, choć wiadomo, że niektóre z nich są do dorwania w dużo tańszych setach. Na przykład Wyldfyre, mistrzyni żaru czy też ciepła, przepiękny plemienny strój, możemy sobie trochę tym ogniem postrzelać, ale wiadomo, że razem z owadzim mistrzem, no za 30 kilka złotych da radę to zdobyć. Pokażę Wam, jak prezentują się stroje ninja od przodu i od tyłu. Tutaj niezmiennie będę narzekał, że nie mamy też włosków na podmiankę, co sprawia, że kiedy zdejmiemy maskę, no to wygląda to dość głupio. I przejdźmy do tych jeszcze ciekawszych postaci. Pixal, okej, no można było w tej wersji ją zdobyć, w tym ultramechu, no ale wiadomo, nie każdy kupuje wszystkie zestawy, a ta postać jest akurat fajnie odświeżona. Duże szczegóły chociażby tutaj na stopach. No i chyba najciekawsza postać to kolejny z zakazanej piątki, Zarkt. Ależ on mrocznie wygląda. No, ta piątka jest coraz bardziej intrygująca. Złote łańcuchy, jakiś taki kiścień. No i to tutaj na głowie, ależ dobrze, jakiś kosz. No można to wykorzystać na jakiejś makiecie w stylu bardzo mrocznym, takim wiecie, horrorowym nawet. O, twarz przypomina mi trochę któregoś z poprzednich antagonistów, wiecie, jakiegoś takiego mrocznego władcę, ale jak najbardziej też to się broni. No tutaj oczywiście ten element robi największą robotę, a tego owadziego mistrza to już żeście widzieli. Tutaj również podobają mi się te wszystkie wypustki, muszę go rozebrać, żeby pokazać Wam to wszystko od tyłu. Natomiast tak jak mówiłem, w momencie kiedy za 3 dyszki da radę go zdobyć, on już nie jest aż tak ekskluzywny. No i nie rozumiem, dlaczego temu wojownikowi odebrano bardzo fajne elementy tych smoczych skrzydeł. No można byłoby się postarać. W końcu secik kosztuje katalogowo 440 zł, czyli trochę pochwaliłem, trochę zganiłem, ale ogólnie jestem zadowolony. Taki właśnie unikatowy mistrz, wiecie, adept z trzaskoobrotu, jest tutaj jak znalazł. W tych dużych zestawach zawsze powinno być coś unikatowego. Zgadzacie się ze mną?
Śmiesznie robi się wtedy, kiedy taka początkowo unikatowa postać trafia do magazynu, a taką sytuację będziemy mieli z Moro w kolejnych miesiącach, ale dobra, do brzegu. Tego smoka oceniam bardzo pozytywnie. On jest jakiś, zbudowany na ciekawym patencie, no i właściwie poza jakimiś drobnymi mankamentami nie ma się tutaj do czego przyczepić. Oprócz tego jakieś tam peryferyjne konstrukcje, no dobra, mogą być, ale nie muszą. Od spodu ten smok no nie jest jakoś szczególnie zabudowany, raczej postawiono po prostu na odkryte gniazda, a można było tam jeszcze pociągnąć tą pierś, no i wiecie, żeby od spodu wyglądało to naturalnie. Tego jednak nie zrobiono. Klocuchy zapasowe. Jest trochę broni, trochę drobnicy, ale chciałem zwrócić waszą uwagę na tego klipsa złotego na środku, który jest jednocześnie czymś w rodzaju groszka i właśnie w ten sposób podczepiono te lampiony. O, gdzieś już to widziałem, ale to na pewno otwiera nowe możliwości. Moja ocena końcowa z racji na te minifigurki, no to tutaj wychodzi mi 9 na 10 bez żadnego minusa. Naprawdę polecam tego smoka. To byłaby taka ścisła topka tego, co obecnie mamy na rynku. Hej, trzymajcie się i piszcie, co jeszcze chcielibyście zobaczyć na moim kanale.